Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem sama, bez Julci Kulci, ale, yy, ale to nie znaczy, że ten vlog będzie nudny. Yy, Julci nie ma, to prawda, strasznie nad tym ubolewam, ale ma yy, do późna zajęcia, a ja przyjechałam o czternastej do stajni. Chyba czternastą mamy godzinę. Sama nie wiem, ale przygotuję Pokiego, wezmę siodło, wezmę cały sprzęt. E, wezmę szczotki, jakiś czapraczek wybiorę na tą specjalną okazję. E, zaraz przyjadą dziewczyny, które mi pomogą, i, e, czyli Aga i, i Madzia, e, i mi pomogą e, ogarnąć Pokiego. I dzisiaj będziemy jeździć. E, mam nadzieję, że wsiądę i, i dzisiaj to ja zakłosuję. <laughs> Bo kurde, strasznie się stresuję, ale bardzo bym chciała. Zakładam czapsy, lecimy po Pokiego i jakieś tam wam przebitki nagram. Co prawda dziś nie mam takiego kamerzysty, ale, ale mam nadzieję, że później Agę poproszę i coś dla mnie tutaj, dla was w sumie ponagrywa, dla mnie też, bo bardzo bym chciała mieć uwieczniony pierwszy kłus na Pokim. No i co, bierzemy się do roboty. Mam nadzieję, że ten vlog nie będzie aż tak nudny. <laughs> Buziaki, zaraz się widzimy. Dobra, mam chyba wszystko przygotowane. Idziemy po Pokiego, który stoi tam na końcu. Poki! <laughs> Poki! Nie wiem, co Poki robi. O! Wyjrzał! Cześć, ptasku! Cześć! Będziemy gdzieś jeździć? Zobaczymy, czy będziemy jeździć. Biorę kantar i let's go po Pokiego. Idziemy tu z Pokim, tu się zatrzymujemy Pokuś i przywiążemy, a właściwie tylko przełożymy, bo Poki lubi się odsadzać. E, kolego. Tak, i tak będzie stał. Nie Poku? Poku! Co? Tak, dobry koń. Dobry koń? No, no, no. To, tam coś swędzi? Co? O jajku, jajku. I tobie co? <laughs> Ach, Pokuś! <laughs> Och, jaki milusiek. Tak, jestem taki grzeczny.
Taki grzeczny jestem. Czy nie grzeczny? Nie wiem. <laughs> Boże, wiecie co, ciężkie jest to. Stój, nie idź za mną. Ciężkie jest to, kiedy się nie ma kamerzysty. I jeszcze koń nie może być przywiązany, bo się odsadza panicz. No. Po co? Ja się pytam, po co? Hmm. Nie rozumiem. Puść ta głowa. Puść ta głowa. Puść ta głowa. Pokuś już wyczyszczony, zrobił kupę oczywiście. Tak, kupę zrobiłem. I zaraz będziemy siodłać. Tak? Tak, będziemy siodłać. No. Pokuś już gotowy, tak. Poki gotowy. Tak się prezentuje. W szafraczku też od paśkonika. Ojej, zaraz będziemy jeździć. No zobaczymy. Wezmę gadę najpierw na lonżę. Trochę niech się wybiega, a później będziemy wsiadać. Czekamy jeszcze na dziewczyny, bo jeszcze nie przyjechały. Więc mamy czas jeszcze na rozprężenie, a później lecimy z tematem. Mam taką nadzieję. <laughs> Ja już oczywiście odziana w kask, <laughs> w razie czego, <laughs> żeby mi się nic nie stało w razie upadku. <laughs> No, idziemy. Boże, jaki leniusek dzisiaj jestem. Jaki leniusek. Czajcie, że jeszcze tak z dwa miesiące temu bym nie mogła go tak przytulić i pocałować? No, bo byłem gadziną. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Jakie chlopki. Pu, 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 pu. <laughs> Lecimy. Poki się właśnie rozgrzewa. No idź. Wstępujemy sobie, pokłusujemy, pogalopujemy. Czekamy dalej na dziewczyny. No i tak. Nie pokuś. W ogóle zaczyna nam tutaj kropić deszczyk, ale jest tak ciepło, że w ogóle nam to nie przeszkadza. O, już właśnie przestało. A nie, dalej pada. Delikatnie kropi, ale raczej to jest niegroźne. Nie poku? No tak, tak, idziemy, idziemy. Ciocia Madzia lonżuje.
Ale on ostatnio zobaczył, że wiesz, że nie dzieje mu się krzywda. No, już dzisiaj lepiej. Bo wtedy to się kręciło. Dzisiaj w ogóle. Dobry kot. No jedziemy. Chodź na ciocie. Super, super. Super, tak. Tak jest, super.
Ale już na łydkę reaguje nawet. Super! Super! Galop.
Tak.
Super, super. Dobry. Dobry. Tak, dobry, super. Dziękujemy pani operator.
Poki, mam dla ciebie jabłuszko, chodź. Za dobrą pracę się należy. <laughs> Czekaj, może tak, o. O, jakie pychotki. Ciemno tu u ciebie. Pichotki, pychotki. Tak, taki grzeczny byłem koń. Jej, cześć, słuchajcie, ja już wróciłam, jestem pod domem w sumie. E, wysiadam zaraz z samochodu i idę e, się myć i do łuzia, bo jestem już padnięta. E, jeśli chodzi o dzisiejszą jazdę, no to co mogę powiedzieć, jestem mega dumna, szczęśliwa i cieszę się, że Poki tak zareagował, a nie inaczej. E, naprawdę zapowiada się całkiem obiecująco, fajnie, no i jestem dumna, jestem dumna. No cóż, ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie filmiku, mam nadzieję, że wam się spodobało. Napiszcie jakiś komentarz na dole, będzie mi miło, bo oczywiście czytam wszystkie wasze komentarze. Buziaki, cześć, pa!